Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Take on everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going down.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony was, to jest kolejny odcinek z Grand Theft Auto cztery. Cóż, pojedziemy dzisiaj do Dwayne'a. A, przez długi czas nie nagrywałem odcinka, dla was to może będzie luz taki, bo niekoniecznie odczujecie to znowuż długie nagrywanie, bo nawet chyba w poprzednim odcinku już o tym wspominałem, że przez długo nie nagrywałem, ale mimo wszystko fakt jest faktem, że napra... Gdzie on mnie podwiózł? Przecież... Dobra, nieważne. E, że naprawdę długi czas minął em, od momentu nagrania poprzedniego odcinka, bo minęło aż pięć, sześć, siedem, minął tydzień, minął równy tydzień. Dobra, chodźmy do Dwayne, do Dwayne'a. On jest spoko.
Oh, it's you. You alone?
Yeah, how you doing?
Fucking great. What you think?
Yeah, it's hard living with the past, huh?
Yeah, especially when the presence turned into an asshole. Fucking bitch. Nobody wants to roll with me no more. It's like I'm tainted.
What do you mean?
Playboy don't want to hang no more. He pays for you to come over instead. My girlfriend, the love of my fucking life. Man, I was pulling moves in the joint so this bitch could pay rent. Now she won't answer the phone. Man, I gave her everything when I was inside. Cars, houses, apartments, bank accounts, everything. Mm. I heard she hanging with Javon now.
Who?
Some punk who fucking talked. Swears he wasn't involved in me going down, but I knew. I knew his ass was lying. Now motherfuckers fucking my girl? Mm. For real? Shit is fucked up, man. Sometimes I just want to end this shit. Just bam. But I ain't there yet. Mm-mm. Not quite.
Listen, why don't you go talk to her?
Psst, ain't shit to say.
Then I'll go speak to both of them. They'll ask for your money back, and if they don't agree, I'll make them. Where did they hang out?
At some arcade in Chinatown. Uh, look, man, don't bother.
No, I'll bother. I'm getting paid. And besides, you remind me of me.
Uh-huh.
Nie, okej. E, już polubiłem Dwayne'a. Aczkolwiek e, wiem już, jaki błąd popełniłem. Mianowicie, jak widzicie, G T A jest wow, mega płynnością i w ogóle. Um, a mi się to nie podobawszy, bo pięćdziesiąt F P S ów strasznie mi zżera dysk, także czekajcie, zaraz wracam. Okej, jesteśmy z powrotem już. Czekajcie, bluzę sobie ściągnę, bo człowiek dopiero wstał i siedzi w samych bokserkach i koszulce przed komputerem. Zamiast się ubrać, to woli pieprzyć jakieś farmazony do mikrofonu, no ale spoko, szanuję to. Taksóweczka. Nieważne, że ma klientów. Dobra.
So can you take...
I okej, w ogóle tak, zmieniłem teraz, jest trzydzieści F P S ów. Dla was to w teorii nie ma różnicy, dla mojego dysku ma, bo...
I do something special with that.
Hmm. Bo tak, dobra. Może weźmy jakąś klasyczną broń. Lucky Stroke Massage. O.
Hey, are you the two snakes who played Dwayne Forge when he was in the joint? He wants his money.
What? Dwayne must have finished his bid. Shit. He gonna be mad angry.
No to... E... Nie, no dobra, fuck it.
Don't kill me. I know I fucked Dwayne over real bad, but he wouldn't want me dead. He too much of a gentleman for that. He ain't like that playboy.
Dobra, fuck her.
Dwayne don't need to worry about having that girl's blood on his hands on top of everything else.
Ale zajebisty motocykl. Wow, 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 wow. Dobra, motocykl, okej, spoko. Ale F P S-y już twierdzą co innego, czekajcie. Dobra. Fajnie było, gdyby było można. Sorry, gdyby było można. Um...
If you think punk rock is a studded leather jacket with
No kurwa. A Spotify będę musiał wyłączyć, bo mam w tle włączone.
gear up and get to fucking work.
A to żre procesora porządnie.
What you
Procesor. Brr, polszczyzna.
sneak in and get 'em. Infiltrate. This is L C S C, Anti-Establishment Radio, hardcore, one hundred percent. Do you hear me?
Załatwię go jak mężczyzna. Tyle z ciebie by było.
Eee...
Hey, Dwayne, I've got your money. Why don't you meet me at Cluckin' Bell so I can give it to you?
Great. Thanks, son. See you soon.
Dobra. Do Cluckin' Bella. Przy okazji przyda się coś zjeść. A i teraz pewnie tam będzie decyzja. A czekajcie, wyłączę Spotify'a. Okej, padła klasyczna akcja dywersyjna Spotify, wypierdalaj. Powinno działać szybko. Znaczy w sensie płynnie, whatever. Hmm, wiecie jaki jest ból? Bo ja odcinki mam nagrane kilka do... A, do przodu. I problem w tym, że mam nagrany odcinek dla was ośmiominutowy, tak, dokładnie z modyfikacją. I on waży aż trzy giga, uwierzcie mi, że wrzucanie ośmiominutowego odcinka, który waży trzy giga, na moim internecie to jest wyczyn ponad miarę moich możliwości. A jebać zakazy drogowe. Ja jeżdżę jak chcę. Dobra, chodźmy do środka. Gdzie to jest wejście? Gdzie to jest? O, co to jest? Eee... A. Statua Wolności. O, tu jest wejście. To pan to co? A, Menel. Spoko, szanuję to. Weźmy, zmieńmy broń. Na brak broni. Cześć.
Cluckin' Bell, what up?
Ja chcę kanapkę, bo jestem głodny. No.
I mean, I wouldn't need it.
Dziękuję.
Here you go.
I teraz... No, nawet nie zdążył zeżreć kanapki.
I collected on that debt for you.
They paid up? Guess my name still means something out there. People are still scared of me.
They are. I got rid of Javon for you, but I let your ex go.
That fool Sharice, she just couldn't help herself. She always told me she'd burn me good. Guess I should have listened. Happy she ain't dead, though. She just an idiot. Peace, man.
Aha. Death and destruction at construction site. Aha. Several union workers dead. Aha, to co my zrobiliśmy tutaj. Weasel, Rie, whatever, something. Um, ale co chcę zrobić? Chcę pojechać do domu najpierw. Ale nie by zapisać grę, bo już to teraz się stało, a po to, żeby odstawić ten piękny motocykl, bo nie chcę go stracić, bo on jest naprawdę fajny.
Takie w ogóle, wiecie, wielkie miasto, wszystko pięknie, ładnie. Nie, nie pasuje mi panorama nocy, ale okej. Nie wiem, ja szukam fajnie takich pastelowych, fajnych kolorów słonecznych, a nie takich ciepłych barw. A w żadnej grze tego praktycznie nie ma, dlatego może tak głównie Vice City zagościło jako chyba pierwsza seria na moim kanale, także taka ciekawostka tylko a propos. Yy... Co chcesz, idioto?
Niko, you pick up. Been a time since we spoke. We should play each other at...
Nie.
No darts for me, cousin. I have other missiles to launch. All right, Niko. Uh, maybe we do something when you have some free time.
Aha, czekajcie, to jest most. Mm, Okej. A to, że mi Roman dał dislike'a, to nic nie znaczy. <laughs> Bo po co się tym przejmować? Arr, tyle serio się pieścić z tym motocyklem, to jest po prostu trudne, ciężkie, głupie. Cokolwiek. Czekajcie, czekajcie, bo ja jadę pod prąd.
Serunya!
Sorry. O, tam jest dom. Nie ma tu nigdzie zjazdu. Eee, nie, nie ma. Dobra. Na szczęście jestem niedaleko. O, to jest kolejny. Ja mam jaki? Ja mam cały czarny. To jest żółty i zielony. Chcę, zł- chcę złoty. Chociaż w sumie... Moment. A nie, cofka, mam czarno-czerwony. Wolę czarno-czerwony. Dobra.
This is some real music right here.
Teraz jest tego już to od groma.
I'm talking East Coast style.
O.
None of that Vinewood punk shit. This is Liberty City hardcore.
Ten jest bardziej czerwony, ale ja chcę... Aha. Dobra, chcę ten i tak. Jakiś mam taki kurczę sentyment, że nie potrafię go zostawić.
The sellout. And that's official, baby. The mayor sucks. The city sucks. This fucking music scene sucks because it seems anyone, anyone can be bought. And all anyone gives a fuck about is fucking money.
Dobra. A teraz... Coś, co jest w tej grze chyba najbardziej dla mnie pożyteczne. Niko.
Get!
Tak, dokładnie, taksóweczka. I jedziemy do Dwayna.
Take me to
Ale już tam przewijam zawsze te podróże, bo nie chce mi się nigdy czekać.
This is as far as I can go, man.
Czekajcie, która godzina? Mm. Trzecia pięćdziesiąt trzy. A! Parę minut jeszcze i będzie dzień. To jest w ogóle jakiś X. A nie, sorry, to, to budynki. Myślałem, że to jakiś... To jest w ogóle fajny taki efekt. Wow, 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 taki smooth lighting, nie wiem. Nie, to nie był smooth, to jest... E, synchronizacja pionowa, I guess? Coś takiego. Dobra, undress to kill. Rozbierz się, by zabić.
Dwayne?
Sup, man?
Not much. How are you doing?
Done. I can't cope no more, man. I mean, prison was easy compared to this shit.
I'm sure it was.
Fuck it, man. Fuck it all. I mean, I used to have everything. I used to run uptown, Bohan, all that shit. Now I ain't shit.
Hey, let's get it back.
Nah. I can't, man. I ain't got the energy no more. I've been stabbed in the back too many fucking times. I mean, there's bitches everywhere.
Well, I'll do it. For you, I mean.
Nah, fuck that.
Come on, man. Stop being so miserable. What did you lose?
Mm, shit, man. This club. I'm talking a real gentleman's place. It's called the Triangle Club on Drill Street in Bohan. I'm talking real class, you know what I'm saying? But when I went down, some fucking gangsters came and took it.
Well, I'll clean out the squatters for you. No problem.
Man, you the real deal. I owe you.
Big time. But we'll talk about that later.
Man, you the truth.
Wow. W ogóle ciekawostką jest, że w G T A pięć e, są różne easter eggi, co zresztą już wiemy, ale to byłoby... No, patrzcie, poczekała na mnie. Stój! W każdym razie, to są różne ciekawostki, easter eggi i tak dalej.
So, uh...
To jest normalne, ale można usłyszeć tutaj podobno jakąś tam tajemniczą radiostację, em, w której ktoś tam będzie mówił o prawdzie, the truth, bla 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 bla, ale nie jestem do końca pewny, o co chodzi.
Thank you.
E, Dobrze, weapons aren't welcome in the club, dobrze.
Please come right in.
No spoko.
Take out the three strip club managers. Gdzie oni są? Okej.
Where's Jose, man? He's in the back, but he don't want to be troubled. You know how he needs to concentrate when he's counting up that money.
Dobra, jeden jest tu. Ale chcę mieć wszystkich trzech.
Javier!
Bitch, you don't get it. It's Javier. It's pronounced like an H.
To jest drugi.
Javier. Yeah?
What you mean, bitch?
I won't have no bitches calling me bitch, bitch.
O.
Whatever, Yobs. You're an interesting conversationalist.
If you're looking to get some wood, you're gonna have to wait. Jesus test drives all the new bitches.
Dobrze.
This is for Dwayne.
Czekajcie, bo tak zdekaczuję się jak chuj. Zabiję Jezusa.
Huh? Did that hurt? You glad you messed with me? You're dead, friend!
Nie będę jakiegoś tylniego wejścia, wyjścia. Oczywiście, że jest. Aha. Pasuje mi to. Potrzebuję jakiegoś wozu. Oczywiście najlepsze zni... Nie, nie zniknął. Co to jest? O, cudeńko.
Encounter with a desperate girl. So you can have the confidence and stamina to make an impression.
Dobrze, zobaczmy, jak to prowadzi. Znaczy, jak to jeździ. Mm. Dobra, to już nie jest takie cudeńko. Ślizga się potwornie.
Use the back door
Dobrze.
Ask your bartender about Mollis, or order online from any number of reputable Mexican pharmacists.
Czy on właśnie wpierdzielił się w śmieciarkę?
Next time, stay away from me.
Mollis, respect be damned.
Okej. Szanuję to. Zadzwońmy do niego. No.
Dobrze.
Nobody's gonna be partying up in your club anymore.
Playboy ain't gonna be happy.
What do you mean?
He still did business with the gangsters that took over. Screw that. They fuck me, they fuck me, right?
To może zabijmy Playboya, chociaż dał mi telefon, to może...
Playboy's gonna feel that shit.
Nie, dobra, nie będziemy go zabijać. O ile będzie taka możliwość, to i tak go nie będziemy tłuc. Bo dał mi telefon. Eee... To już w sumie zadzwonię do Dwayne'a, może ma dla mnie jeszcze jakąś misję, phonebook. Dwayne, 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 Dwayne. Jest.
Yo, this is Wayne. I'm out and I ain't letting shit get me down.
Przed chwilą z tobą rozmawiałem, idioto, ale okej. Skoro Dwayne nie ma dla mnie żadnej misji, to zakończymy dzisiejszy odcinek. A dlaczego? A, ponieważ czemu by nie.
Where can I take you?
Wiecie co? Wybierzmy się do... Do, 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 do... Tutaj.
So can you take me to...
Unknown contact. Dobra, ale to było na tyle i ja się z tym żegnam. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i cóż, pa pa. Tyle wam mogę powiedzieć maksimum.